Siema widzowie, dzisiaj gramy y, Minecraft Creative i gram z moim młodszym bratem, no dosyć młodszym, y, bo tam o dwa lata?
Tak.
Trzy lata? No i właśnie mamy najazd, ale strasznie mi zacina, nie wiem, coś z internetem się kurde dzieje. Y, właśnie, pierwszy odcinek z tej wioski. O, nie miałem czasu nagrywać, ale możemy dalej. Właśnie, może zacznę nową erę właśnie z... Będę miał też własną wioskę na survivalu. A no, teraz się trzymajmy creative'a, bo survivala mi się nie chce. Ja już sobie survivala odpocznę, bo na tych tab M P, na tych innych. I właśnie sobie robimy most i... I co? Może bym was oprowadził. No i co? Lecimy od końca. Mamy zoo, papuszki, niedźwiedzie. No i wychodzimy z zoo.
Pomagałam mu to budować.
No pomagał budować. I jeszcze gram z moją siostrą cioteczną.
Papi, pokaż domek.
Yy, i moim drugim bratem. Mam dwóch braci. No i właśnie ten. No i gramy tu chyba od dwóch dni. Tutaj mamy cztery. Może mody zaciągnę. Brat, brat mi mówi, że od czterech dni, ja nie wiem. Tu właśnie yy, ten yy, wodospad mamy robić. Wodospad to się nazywa? A, wodospad, dobra. Yy, tutaj jest mój dom. Zmienię go, bo no nie podoba mi się za bardzo. Yy, tak, tutaj mamy to, tutaj tak, okej. Tutaj mamy brat, dom mojego brata. Jednego, Osekosa. I tu mamy drugi, czyli właśnie Igora. No właśnie. Yy, jakby co, to wiem, że z poradnika na TikToku właśnie. To jest dom mojej siostry ciotecznej. Mamy siłownię. O, internet się poprawił. Siłownia, tylko nie wiem co... Co? O, siłownia. Yy, I tutaj inne takie.
Dobra, powiem. No to właśnie, brat mi mówi, że abym powiedział, jak to ta siłownia powstała. Właśnie to miał być dom mojego brata, co ma ten diamentowy dom, ale się pokłóciliśmy. Zmarnowałem go na parę dni tam, no i właśnie siłownia. Tutaj mamy farmę, gdzie coś śmieci nie deptają. No, to nie muszę chyba mówić, każdy wie, o co chodzi. Mamy wieżowiec. Yy, tutaj mamy beacona, dzwon, nie wiem po co postawiłem. Fontanna, portal, yy, świątynia i mapa. Tak, mapa, muszę poprawić. Portal do endu. Roller coaster i tam jest lawa, bo tutaj się bawiłem w T N T, tam tymi wagonikami, bo tam widziałem na tym na YouTubie poradnik, jak to zrobić. I tutaj mamy jajo, gdzie muszę zabudować, ale tu mam jeszcze czas. Jeszcze teraz mojej siostry. Yy, a, F M M A tu jeszcze. Parkour. A jeszcze mój brat tutaj budował żółwie. Oho, dobra. Spoko, spoko. A jeszcze tu mamy tą. Co mamy? Wios... A, no dobra, wioska. Jezu, wpadł mi z głowy. Yy, no i co? Wioskę mamy.
Nie wiem co, nie przypominam.
No i właśnie, yy, wioskę mamy, którą mamy w planach połączyć, nie wiem jakim cudem. Oj, właśnie tu, gdzie jest, jest zoo, to mam, był ten, no tych pillagerów, to, to, to taka leśna baza mała. To, no właśnie, dobra, tu już oprowadzałem wszystko. No, sorry za lagi, no sami widzicie, ja mam kresek. Byłem dzisiaj cały dzień u dziadków i może przez to.
Papi,
Bo co?
a teraz jest noc?
No gdzie noc?
Ja tak widzę przez okno te szare.
No bo masz czarne okno, co nie?
A, nie mam okna.
No. No właśnie, masz ciemne okno.
Papi,
Ej, serio, tak... Nie, no gdzie?
co tu zbudować?
Okej. Jezu, już myślałem, że się... Nagrywanie. A, jeszcze zapomniałem mówić, bo brat mi teraz mówi. Jeszcze tutaj robił plażę. Ej, wieżowca właśnie. No pokazałem chyba, a nie opowiadałem nic. Tutaj właśnie plażę, no mój brat mówi na to plażę, ja mówię taki, no je, jeziorko małe. Może tu kiedyś będzie jakieś hamaki czy coś, nie wiem.
E, kurde, słabo. Słaby internet. Tutaj jeszcze mamy lampy, mój taras i tyle. Czy nie? Będę codziennie, nie wiem, teraz muszę się poprawić, bo już odcinki to ja wrzucam raz na miesiąc. Naprawdę. Nie mam czasu.
Papi,
Co?
bo tutaj stworzyłem, wiesz, rybki.
A, a czemu tu nie masz tekstur? W sumie, no. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Gdzieś, stop, stop, stop. Tutaj. Okej. Jezu, jak ja źle buduję. Muszą się poprawić odcinki jeszcze będą z moim drugim bratem młodszym. Co ja wam poradzę? Czy ja mam młodszych braci? No, dwóch mam, czy nie?
No, a ty mówisz, ty mówisz, że masz wiele braci.
No, dwóch. No to nie jest mało.
No.
Ej, to może być, naprawdę. I to nie wygląda tak za bardzo, wiesz, podejrzanie.
Papi,
Co?
tak nie może być.
Albo powiedziesz, że spawnił?
Mhm.
No zaraz ci dam, sekunda, na serio. Ja tu mam dużo do roboty, proszę pana. No sam widzisz, co robię.
Mhm.
Wodospad sam chciałeś. Czy ja to wymyśliłam?
I ja.
Czy?
Ty, ty, ty.
Ja już sam nie wiem, kto to wymyślił. Jak żeśmy byli u dziadków, to chyba ja wymyśliłam.
No.
Y, ej, o, okej?
No ty to wymyśliłeś.
Okay? Jak? Jakim cudem?
Co?
Ja się tak mylę. Na creative jeszcze. No na survivalu rozumiem, ale to na creative, aby takie błędy popełniać? Aby takie błędy popełniać? Tu poniszczymy. Dosyć naturalnie wygląda. Nie było tu nic podrabiane. Jeszcze wyżej? Jeszcze wyżej? Nie no, ja przepraszam. Gdzie? Aha, dobra, po, dobra, to już mamy zwycięzcę. No nie, dobra. Teraz to będzie tak i ja to... Jezu, jak to będzie leciało. Jeszcze trzeba jeszcze pół podbudować, aby ta woda. No ale to jeziorko jest takie... Creeper przyszedł się wykąpać do mojego jeziorka, bo gdzie indziej.
Papi,
Co?
dlaczego tutaj y, zamiast... Dobra, papi.
Sorry, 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 sorry za, za szepty, sorry, sorry, sorry. Okej, dobra, po co ja to drzewo niszczę, jak tu mam?
A co zrobiłeś?
No, myślałem, że tutaj mam, dobra.
Materiał.
Dobra.
Naprawdę, nie, dobra, to ja wiem, co tu zrobię. Aby mi tutaj ten wodospad nie zamarł.
Wow.
To sobie tu przykryjemy. Ej, ładnie to wygląda. Kurde, no ja, ja się muszę zalogować, aby, abyście, kurde, mogli ten, y, pisać komentarze. Ej, spoko to wygląda. To nie jest jakiś ten. Jeszcze most robię i muszę go dokończyć. Będę codziennie wrzucał filmiki, jak coś budujemy. Naprawdę tu będzie, na każdym filmie będzie jakieś pięć nowych rzeczy, bo tu, no, jeszcze moje...
Kapi, kapi, a tutaj zawsze będziemy stwarzać takie fajne rzeczy.
No tak. Yy, swoją drogą, nie pytajcie, czemu mój brat yy, nic nie mówi, bo on się wstydzi po prostu nagrywać.
Na przykład...
No, zabijesz, zabijesz, boję się już. Boję się, boję się, boję się, boję się. <laughs> yy, dobra. Musisz się tak śmiać, jak wiedźma? Naprawdę. Ej, dobra, ja sobie tu zaznaczam.
Kapi, oni nam celują.
Co? No wow, a ciekawe jak to wywołał, to wiesz?
Ale w domki mi celują te dziewczyny.
Ciekawe. To jest ciekawe. Ciekawe, no. Igor. Kurde, ja to się nie znam na YouTubie. A nie, ja powinien nie ściągnąć. No, no nie, nie. Ale nie krytego powinni. Dobra. I tutaj już tak mamy. Igor, ładnie ten most wygląda? Jakby tak jeszcze postawić te.
Pewnie.
Y, już ci mówię co, już ci pokazuję ten, y, latarenka.
Pewnie.
No spoko. Ej, jeszcze mi nigdy tak pięknie odcinek nie wyszedł. Nie było...
Kapi, a dlaczego Wiczka ma tutaj wejście, jakby tutaj było więzienie?
Co? Jak?
Patrz.
To się w głowie przerzuciło? No to poczekaj.
Patrz, jak na... Patrz, jak na tarasie.
Moi koledzy też będą grać właśnie.
Patrz.
Jakie drzwi do więzienia, człowieku?
No tak są w więzieniu drzwi.
To są te y, akacjowe drzwi. One mają takie dziurki, jak u babci kiedyś chyba takie drzwi były nawet. Już nie ma. Ej, no ładnie to wygląda, Igor, bo ja nie wiem, czy nie, tak. Nie wiem, ja sam nie wiem, bo ja kiedyś już budowałem mosty.
Dobra, no wodospad już jest zbudowany. I co teraz?
Kapisz, budujmy teraz altankę.
Co? Dobra, to... Ej, robimy na tym odcinku, czy robimy drugi odcinek z altany? Bo już to ten, ale człowiek, ja nie wiem, czy to wrzucę.
Ten! Wrócisz mi.
No ale, no dobra, no to jeszcze altanka.
Ale Kapi, gdzie ta altanka była?
Ech, bo ja wiem, proszę pana.
Bo ja wiem.
Ja jestem taki zmęczony, jak człowieku jutro do szkoły muszę iść.
Pole. A może na twoim domku zrobimy altankę?
Nie wiem.
Bo się tak patrzy.
Okej, już włączam głos. Słuchać mi powinno. I tak, i teraz Igor, lecimy naokoło.
A ma, by, a ma, a ma być tutaj okno?
Jezu, ten jump mnie tak... Nie, to ma być altanka, Igor, to ma być inna altanka niż u dziadków.
Tak? Tymi cegłami.
Ja wiem, jak zbudować altankę, Igor. Ja już mówię ci, że na tamtym serwerze, wiesz, tam na, na tabie, to mówię ci, że już budowałem altankę. Kokoszku mały.
Nie jestem kokoszek.
No wiem, ja jestem kokoszek. Czemu? Dobra, bez żartów. Lecimy szybko z tym, Igor, ja muszę iść. Kurde, lecę pod prysznic i idę spać.
Tak, lecę, lecę, lecę.
Włączę sobie telewizję i idę spać. Na, na YouTube.
O, naprawił się, dobra. I nara widzowie, bo się mikrofon, ej, na chwilę miałem usterkę, bo mój brat właśnie gadał z kolegą, a on gra na telefonie, trochę dziwna sytuacja. No i co, nara. No, już zbudowałem efekt końcowy na następnym filmie. No to co, nara.
No i dajcie łapkę w górę.
Właśnie, subskrybujcie kanał. Do widzenia i dziękuję.